Siema, siema, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku otworzę sobie w Nulls Brawl, w Null'sie 100 star dropów. No sobie otworzę 20 stąd, ale nie licząc tego legendarnego, który jest za darmo. Tylko po prostu 20, znaczy ze 100 losowych, zobaczymy, co z nich wyleci. Zobaczymy, co tam wyleci. Tylko muszę sobie liczyć też. O, fajnie, epicki. Czwarty. Okej, emotka, fajnie.
Legendary.
O, pierwszy legendarny, super. Na 13, na 13, na 3, 1000 kredytów, oh my god. Na 13 stardropie. Czyli może trzynastka to jednak nie jest aż taka pechowa liczba. No to już było 15. Ja chcę sobie liczyć, bo tutaj nie jest to tak jak wtedy w tym odcinku, co ja robiłem hashtag 100 star dropów, nie? Że tam. Dobra, to jest przesada po prostu, gruba przesada, okej? Kurczę, to jest. I mityczny jeszcze. Co za opening? Ile tego jest? Dobra. Powinno mi zostać 5. Teraz tego ile zostało? 2, 4, no 5 akurat, no dobra. No to było 20, teraz przechodzimy do. Muszę 8 razy to kliknąć. Tę ikonę. Teraz już nie muszę liczyć i no po prostu te ikony naliczać. Ale dwie legendy już na początek odcinka. To jest przesada. Przesada i to naprawdę grubiutka. A to dopiero 3 minuty materiału. Więc. Ale teraz z kolei same rzadkie lecą, to mi się nie podoba.
No. Sam się czasem. Dobra. <laughs> Właśnie miałem jakąś kwestię powiedzieć i tu trzecia legenda. Co się dzieje w dzisiejszym odcinku? To są 3 minuty, 3,5 minuty. Ludzie. A miałem powiedzieć, że czasem będą się odcinki pojawiać codziennie, ale nie zawsze. Nie zawsze będą codziennie odcinki, jakby co. Czasem planuję zrobić co każdy dzień odcinek, ale nie zawsze, jakby co. Żebyście się potem widzowie, no dla mnie obce osoby, ej, no dwa mitiki teraz z rzędu. Dla mnie. Co jest? Halo? Okej. No, widzowie, dla mnie nieznane osoby mi. Właśnie ktoś. Może będzie legenda? Nie. Które są właśnie, się mówię, dla mnie nieznane, no to tak właśnie was informuję, żebyście się potem nie martwili, że czemu wtedy był odcinek, a jutro nie było na przykład, no. Bo mówię właśnie, czasem mi się chce robić codziennie filmy, ale czasem jednak, no zrozumcie mnie, czasem chcę sobie chociaż ten jeden dzień, czy tam dwa, tak od robienia filmów odpocząć. To też zależy, kiedy mam czas. Ale ile mitików, ile legend już było? Trzy legendy. A mitików to ja nie liczyłem akurat, bo no mi na tych legendach zależy. No chyba teraz to będzie. Teraz chyba będzie już czwarty chyba klik. Czyli czwarty raz 10. O, epicki znowu. Może mityk nie. Okej, spray. Czwarta legenda, XD. Ile tego tu będzie dzisiaj? Oj, sława mi się odblokuje, czekajcie. Księżycowa sława 3, a mi się tutaj jeszcze star drop kolejny ładuje. Dobrze. Epicki. I teraz to chyba będzie szósty klik chyba, nie? Szósty. Chyba. Czy piąty? Nie, chyba cztery razy kliknąłem na dziesiątkę, dopiero to teraz chyba piąty raz będzie.
Ja zresztą mogę też sobie patrzeć po minutach, ale...
Mythic.
Dobra, mityk znowu. Ale to było piękne, jakby kolejna legenda. Cztery legendy dziś były, ile tego tu jest? Jak jeszcze trafi mi się jedna legenda, to ja wychodzę stąd, nie? Bo to jest... Bo ten dzisiejszy odcinek to jakaś przesada chyba jest. Mówię, jak będzie jeszcze jedna czy dwie legendy, to ja wychodzę stąd, nie? Bo to chyba za dużo już jest tego. No to gra już mi... Bo to już gra mi chyba... To gra już powoli przesadza chyba.
Epic.
Nie wiem, to jest... Nie wiem. Bo ciężko mówię, ciężko mi jest się skupić na liczeniu i na tym. I na komentowaniu jednocześnie i potem jedna myśl mi wypada z głowy zazwyczaj. To z tym liczeniem. No, bardzo rzadki. No tak, bo już była legenda zaś i mityk niedawno, no to musiał się wyczerpać limit, nie? No to chyba jeszcze dwa razy muszę kliknąć chyba. Nie wiem, najwyżej w tytule filmu napiszę, że około 100 star dropów to jest. Bo w sumie jak nie liczyłem, to nie jestem pewien, ile <laughs> tego jest. Czy 100, czy mniej, czy może nawet więcej, ale... Będzie legenda? Nie. Skin do Szelki?
Let's do this!
Rozbójczynka Shelly. A chciałbym właśnie z tych star dropów właśnie jakiś skinek by fajny może walnął. Jakiś skinek fajny by był może.
Epic.
Fajny sprayek. Jest szansa. Nie. Ale mityk też spoko. 500 kredytów. Jak tak z tymi kredytami dalej pójdzie, to jeszcze wbije kolejną sławę. Dwie sławy w jednym odcinku będą. No, powiedzmy, że to będzie ostatnie 10 na ten film. I powiedzmy, że to będzie około 100, może akurat idealnie 100. Ale nie wiem, no właśnie ja mówię, że nie mogę się skupić jednocześnie na komentowaniu, jak i na liczeniu właśnie, ile to jest. Więc mówię, napiszę w razie W w tytule właśnie, że to będzie około 100. Że potem nie było, że hej, miało być 100 star dropów, bo otworzyłeś mniej. Super gwiazda Stu.
Dobrze. No i to tyle, no to co? Dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego openingu. Mam nadzieję, że te cztery legendy wam się spodobały. Ale naprawdę ja miałem jakiegoś niesamowitego dzisiaj farta. No i co, do następnego, cześć!